Cześć. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak używać samochodu Subaru Forester trójka, czyli tak zwane SH, jako mini kampera. Bo okazuje się, że jest to doskonały samochód do spania na wyjazdach turystycznych dla trójki osób. To znaczy zmieszczą się tu rodzice czy dwóch dorosłych i jeszcze dziecko do pewnego rozmiaru. Pokażę Wam dzisiaj, jak to jest zrobione, jak to wymyśliliśmy u nas w rodzinie, jakie mamy rozwiązania. Zapraszam na odcinek. Tutaj pokażę, jak wnętrze Subaru jest zasłonięte przed światłem, przed spojrzeniami z zewnątrz. Mamy takie osłonki wycięte z karimaty na wymiar. Tutaj widzimy pod przednią szybą. Każda taka osłonka ma włożone przyssawki. Tutaj akurat jest po jednej przyssawce po prawej i po lewej stronie. Także ten przód to są dwa elementy złożone. Kolejne okienko kierowcy. Kolejna osłonka wycięta na wymiar. Trzy przyssawki. Okienko pasażera. Tutaj nie dajemy osłonek, tylko są przygotowane od wnętrza takie zasłony materiałowe, żeby można wietrzyć, odsłaniać łatwo w nocy. Jeszcze z drugiej strony pokażę, jak to jest zamocowane. Tutaj osłona w tylnym okienku z tyłu, przy okazji reklama kapitana przyczepy. I tylne okno też mamy taką osłonkę. Ta jest trochę cieńsza, ale nie ma to znaczenia. Wszędzie oczywiście jest warstwa aluminium, która odbija jeszcze dodatkowo ciepło, jak nam na przykład rano słońce świeci prosto w samochód. Kolejna osłonka na małym okienku. Przy okazji pokażę nasze rozwiązanie z wodą. Na koszu dachowym mamy taki zbiornik kupowany chyba najczęściej przez kierowców tirów. Woda. Na górze w tej małej części mydełko. Do tego jest podpięty wąż. Wąż całkiem spory. I jak jest potrzeba, no to bierzemy sobie, można się myć.
Woda jest. Ten wąż można oczywiście odpiąć na noc. Także my go odpinamy. W tej chwili jest poranek w Puszczy Augustowskiej, więc wąż jest przypięty do mycia. I kolejne okienko z zasłonką. Tutaj jest to zrobione tak, że na końcach tych zasłonek są wszyte magnesy. O, tu mam teraz magnes. Druga taka magnetyczna płytka jest tutaj przyklejona do samochodu, dlatego jak to przyłożę, to się trzyma. I tak samo jest z drugiej strony. Też jest tutaj magnesik i jest taka płyteczka przyklejona, żeby to się trzymało. A na górze to jest, tutaj chyba nie będzie widać. W każdym razie tam są takie sznurki przewleczone przez uchwyty do rąk. Dlatego to się wszystko trzyma. No i kolejne okienko, też osłonka. Teraz zobaczymy, jak nasz minikamper jest zrobiony w środku. Osłonki z okien już są zdjęte, żeby było więcej światła. Tu mamy tył. Jest ta normalna półeczka rozwijana Subaru. Na dole widać materace. Ten po prawej to jest normalny materac kostka rozwijany. Te materace po lewej są przycięte na wymiar, żeby to wszystko się tutaj ładnie złożyło. <clears throat> No i obszyte materiałem. Tak to wygląda w środku. Dodatkowo są takie dwie małe poduszeczki, żeby w nocy nogami nie uderzać w boki plastikowe. One są po prostu włożone. Tutaj jest druga. Nie wiem, czy mi tu kamera wyostrzy, ale jest tutaj druga. Z przodu jest, że tak powiem, przedział dla dziecka, które śpi w poprzek. Ten kłębuk ze śpiwora to jest nasze dziecko. A potem jeszcze pokażemy szczegółowo, jak tam z przodu to jest zrobione. I teraz po prostu zwijamy ten materac. Materac kostka. O, żona mi pomaga. Materac wyjeżdża akurat do tyłu. Tym razem.
I zabieramy te kosteczki. Jedna i druga. I teraz pojawiły nam się dwie bardzo kluczowe deski. Też przycięte tutaj na wymiar. Każda deska ma przewleczony sznurek, który jest zahaczony o zagłówek. Podniosę teraz jedną. O, tak to wygląda. I druga deska tak samo. I na nich się to opiera, bo jak odchylimy siedzenia, przesuniemy, to tworzy się tutaj taka pustka, którą trzeba czymś wypełnić, żeby głową nie spaść w dół. Dobrze, zabieramy teraz deskę. Proszę, jedna już jest zabrana. Druga tak samo, może nie będę jej podnosił. Pokażę teraz, jaka idealna jest przestrzeń w Subaru Foresterze trójce, że jak zwiniemy tylne siedzenia, tak jak to jest w tej chwili, powstaje nam taka długa, prosta przestrzeń do spania. Nie ma żadnych zagłówków dziwnych, jakichś siedzeń składanych w harmonijkę. Też, co jest ważne, ta płaszczyzna opada ku tylnej klapie, czyli jeśli głowy mamy tutaj przy przednich siedzeniach, to nogi nam idą lekko w dół, co jest idealne do spania. Oczywiście, jeśli auto stoi na płaskim. No i teraz pokażę. Zwiniemy jedno oparcie. Proszę, 3 sekundy jest zwinięte. Tak samo drugie oparcie można zwinąć. Jeszcze tutaj możemy dać zagłówek, bo te zagłówki potem pełnią kluczową rolę przy przewóżeniu elementów przedziału <laughs> dla dziecka. Ale to pokażemy za chwilkę.